Dla większości rzeszowian hala targowa nie wyróżnia się niczym nadzwyczajnym. Nie jest zabytkiem. Z wyglądu jest niezbyt efektowna. Nie pełni również żadnej ważnej funkcji. Mimo to ten niepozorny budynek od lat jest opisywany w polskiej i zagranicznej literaturze dotyczącej konstrukcji i budownictwa. Do lat 80. XIX wieku tę część Rzeszowa pomiędzy Starym Cmentarzem a obecnie Aleją Marszałka Józefa Piłsudskiego zajmowały pola, ogrody i sady. W 1883 roku na ten teren przeniesiono targowicę, która wcześniej znajdowała się na Cyganówce w pobliżu głównego dworca kolejowego.
Pomiędzy tą targowicą a Wisłokiem wkrótce powstały trzy ważne obiekty dla miasta. Rzeźnia, gazownia i elektrownia. Znaczyły one kolejny postęp, że tak powiem, w cywilizowaniu tego miasta.
W 1930 roku Fundacja Miejska pod nazwą Bazary Błogosławionego Adolfa Tannenbauma planowała postawić tu budynek, w którym miały znajdować się pomieszczenia dla początkujących handlarzy i rzemieślników żydowskich.
Tannenbaum urodził się w Rzeszowie w 1863 roku, kiedy u nas było powstanie styczniowe. Później wywędrował do Londynu, zdobył duży bardzo majątek i on między innymi ufundował Dom Kultury, Żydowski Dom Kultury, który jest wojewódzkim domem kultury obecnie. On ufundował również szpital żydowski, dał pieniądze na realizację szpitala żydowskiego przy ulicy Leszczyńskiego, który w tej chwili mieści, rozbudowany został na Centrum Onkologii. To były jego dwie takie fundacje. Trzeci pomysł był właśnie na te bazary. Niestety nic z tego nie wyszło. Odłożono sprawę do końca. Wrócono do niej w 1939 roku, tuż przed wojną, ale już nie jako budowla dla kupców żydowskich, tylko jak podkreślano w uchwałach Rady Miasta Rzeszowa, że to ma być hala targowa dla kupców wszelkiego pochodzenia, bez względu na wyznanie, tacy i tacy mogli w tym się zmieścić. Ale przyszła wojna oczywiście i sprawa znowu stała się nieaktualna.
Targowica funkcjonowała tu do 1956 roku. Do tego czasu jedynym istniejącym tu budynkiem była wiata z piętrową dobudówką o neorenesansowym charakterze. Było to biuro administratora placu. W połowie XX wieku budynek zburzono, a targowicę przeniesiono na teren po drugiej stronie Wisłoka. Tu, gdzie obecnie znajduje się parking hipermarketu Leclerc. W 1955 roku zapadła decyzja o budowie pierwszej w Rzeszowie hali targowej.
Wtedy właśnie zlecenie na projekt hali targowej trafiło do Rzeszowskiego Miasto Projektu i po paroletnim doświadczeniu architekt rzeszowski Józef Kuźniar zaczął opracowywać projekt tej hali targowej. Jako konstruktora zaangażował znanego nam szeroko Stanisława Kusia, który pracował wtedy w Warszawie, ale z Rzeszowa pochodził, miał tutaj bardzo dobre kontakty z Miastoprojektem również i on opracował projekt konstrukcyjny, pomysł na konstrukcję tej hali. I pierwotnie była to hala kryta ciężkimi stropami żelbetowymi na takich ramach opartymi. Bardzo taka potężna konstrukcja. I Józio Kuźniar mówił mi, że on się kłócił z Kusiem, że to tak nie można, że to trzeba jakoś inaczej zrobić, bo to już nie te czasy. Dla Kusia to było w to graj, ponieważ on był takim nowatorem właściwie z urodzenia. Z wielką przyjemnością brał się za zadanie, które jeszcze nikt dotąd nie rozwiązał i wymyślił tutaj konstrukcję specyficzną.
Wówczas jeszcze inżynier Stanisław Kuś opracował konstrukcję budynku przykrytego dachem z prefabrykowanych łupin klasztornych. Były one wykonywane z betonu bezpośrednio na placu budowy. Odlewano je na przygotowanej wcześniej matrycy, którą dla obniżenia przyczepności powlekano wapnem i mydłem. Później łupiny podnoszono dźwigiem i opierano na betonowej ramie. Ta metoda budowania została użyta w Polsce po raz pierwszy. Każda z 21 łupin przykrywająca rzeszowską halę targową ma wymiary 12 na 6 metrów. Ich grubość nie przekracza 6 cm, a waga wynosi 8 ton. Podobną metodą wykonano pobliską wiatę. Tu również zastosowano betonowe łupiny.
Tylko tak się stało, że w pewnym momencie przyjechał do Rzeszowa znakomity potencjalny inwestor, który sobie wymyślił, że trzeba w Rzeszowie zlokalizować fabrykę świetlówek, a hala Była wprawdzie fizycznie już gotowa, ale jeszcze nie oddana do użytku. Jeszcze była pusta. I sobie wymyślił, że trzeba tą halę wykorzystać na fabrykę świetlówek. I bardzo ten pomysł popierał ówczesny główny architekt województwa. Przyprowadzał go do tej hali, pokazywał, jakie to jest świetne miejsce, ile tu jest jeszcze miejsca, że można to potem rozbudować. Będzie fabryka idealna. Na szczęście fabryka tu nie powstała, tylko powstała hala, która funkcjonuje do dzisiaj, a fabryka pojechała do Pogwizdowa.
Budowę hali targowej ukończono w roku 1960. Jej oryginalna, szkieletowo-łupinowa konstrukcja została doceniona przez fachowców w Polsce i za granicą.
Znakomity niemiecki konstruktor Walter Henn w takiej publikacji, która przedstawiała osiągnięcia konstrukcyjne Europy w latach chyba 70. to było, wydał taką książkę poważną i ta hala tam jest przedstawiona jako jedno z osiągnięć właśnie architektury, nowoczesnej architektury polskiej.
Za wkład w rozwój postępu technicznego w 1960 roku twórca metody budowy hali targowej został wyróżniony nagrodą ministra budownictwa.
Niestety w tej chwili plac jest tak zagracony i tak załadowany najrozmaitszymi przybudówkami, budkami, że właściwie ten obiekt hali targowej jest niewidoczny, nie ma możliwości prawidłowego zaparkowania. Użytkownik, który przyjeżdża tutaj na zakupy, trzeba się spodziewać, że w jakimś czasie będzie to mogło być jakoś rozładowane, że część tych kupców tutejszych będzie przeniesiona na inne place targowe, które powinny być gęściej w mieście porozstawiane i przybliżać towar użytkownikowi, a nie żeby użytkownik całymi kilometrami jeździł, żeby w tym miejscu akurat robić swoje zakupy.
Sponsorem programu jest Politechnika Rzeszowska. Budujemy przyszłość.
Sponsorem programu jest Leroy Merlin w centrum handlowym Krasne koło Rzeszowa. Dla domu z pomysłem.